A powiedz mi, jak było na Boże Narodzenie, na, jak było? Co da, jaki prezent dostaliście?
Christmas?
Tak.
O prezent nie było ciężko dostać. Te mieli te żółte, te, te, żółte brown paczki.
Brązowy, aha.
Ja. To było jedno jabłko i oręża.
I jedna pomarańcza.
Pomarańcza.
I, i zaś orzechy, dwa, trzy orzechy.
Tak.
To wszystko.
I trochę homemade candy ma zrobiła nasza ta paczkę.
Tak. Tak.
I my się poszła ustroić za Saint Claus, za, za Gwiazdara. My siedzieli na chałupie, ciemno było, my, gdzie mama, gdzie mama, ta pa, a poszła i do chatka. Właśnie dzwonek dzwoni, buch, buch po tym dachu, tak pukł z kijem, you know.
Tak.
Roll, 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 the big belt, like the, with, with big enough shit that were.
Pas, posek.
Yeah, Santa Claus idzie. Oh man, my się tak bojałem. Strach mnie pocisz myć, człowieku, kochany, się tego. <laughs> Usiądź, pocisz zmyć sam. Tak się żegnali, a diaski, ten Henry, ten Alice, Alice, my braty, no. My też pocisz myć, te, te wyciągnąłem daną, ten look at man.
Yeah. Witam.
Tak się tak było potem. Tak było dobre. Nie dostałem jabłko dopiero na Christmas. Kupię całą boksę, you know.
Tak.
A tak pochniała w chałupie te jabłka. Teraz jabłko kupisz, to nie pochnią tak.
Nie. Ale mi nie, tam toys nie było, uh, jak my by, byli małe, to jedno jabłko i pomarańcza i homemade candy.
Ja. Ja.
To wszystko, co by dostali na Christmas.
Ja, to, to, to tak było. Ale pomarańcza też pochniała, ładnie w chałupie mu czuć.
Tak.
A teraz czuję teraz żelizną śmierdzi.
Tak.
Tak jest.
Ale wtedy wszyscy poszli na mas, północ, to mas, taki pasterka było, nie?
Tak.
Pasterka było. Midnight Mass.
Ja, ja.
Midnight Mass.
Wigilia.
O ja.
Wigilia, no, Wigilia jest w domu. Pasterka jest Midnight Mass.
Pierwi by mieli Midnight Mass, a teraz nie mamy.
Aha. Aha.
To nie mota?
Nie.
O nie?
No.
My jeszcze mamy sam.
O, jeszcze mota tu w Chapli?
Aha.
Ja.
Ja.
Ale, ale ksiądz mówił po polsku, bo polski mas, a po angielsku było.
No.
Po polsku.
Za, po polsku było?
Polsku.
What about the Father John był?
Ja.
Po polsku i po angielsku.
No, po angielsku było.
Ale but kiedy ty byli, byliście mało, było po polsku wtedy.
Well, uh, uh, well, ja był ma Father John tu był.
Ja pamiętam, on ze szkoły wyszedł, to był, przyszedł do Chapli.
Bo ja pamiętam, kiedy ja byłem na pierwszej klasie, on dwa razy mówił, raz po polsku i drugi raz po angielsku. To jeszcze było nineteen sixty-two, nineteen sixty-three, jeszcze tak było.
Ja, when kazania był zawsze dwa razy po polsku i po angielsku.
Tak.
Ja, nasz też.
Ja.
My mieli Father Domański. On przyszedł z Polski.
Ja.